Siemanko, znowu Klamka Zapadła z tej strony. Witamy Was serdecznie w kolejnym sportowym vlogu na kolejnym wydarzeniu z Olsztyna. Dzisiaj jesteśmy na meczu Stomil Olsztyn GKS Jastrzębie, więc czy to będzie 14 mecz z rzędu Stomilu bez porażki? Przekonamy się tak naprawdę już niedługo. Na pewno jesteśmy po raz kolejny faworytem na Piłsudskiego. Naprawdę ostatnio wiatr dobrze wieje, karty sprzyjają, więc nic tylko wygrać. Zostało z 5 minut do początku spotkania, więc chyba czas na szybkie obstawianko. Dla mnie dzisiaj będzie takie 3-0 dla Stomilu ofensywnie.
No ja powiem, że bardzo optymistyczny scenariusz tutaj przyjąłeś.
No wiadomo.
Na pewno GKS Jastrzębie to jest raczej średniak ligi na 11. miejscu, ale w ostatnich meczach pokazywali, że mają patent na Stomil, bo chyba w ostatnich 5 spotkaniach 4 razy udało się wygrać, raz był remis. Ale dzisiaj myślę, że Stomil niesiony tą passą zwycięską i skromnie 1-0.
Filip? Ja obstawiam 2-1 dla Stomilu. Wydaje mi się, że Stomil jest teraz rozpędzony w gazie, będzie kontrolował ten mecz i łatwe, szybkie, przyjemne zwycięstwo.
Dzisiaj Stomil Olsztyn na biało, GKS na zielono-czarno.
Pierwszy stały fragment gry w tym meczu. Zobaczymy, na jakie rozegranie się zdecydują goście.
No mecz od początku na naprawdę wysokich obrotach, jest druga minuta, to już drugi rzut rożny. Tym razem bez większego zaskoczenia, ale no, ciekawa próba z dystansu.
Co to było?
No i co? Żwirek, świetny pasik do środka pola, tyle brakowało, tyle nad poprzeczką piłka przeleciała, byśmy mieli 1-0.
Było blisko. Tyle.
Swoją drogą mamy wynik 0-0. Jakub Mądrzyk, bramkarz wypożyczony z Rakowa Częstochowa, ma najwięcej czystych kont w lidze w tym sezonie, także dzisiaj jest szansa na zdobycie kolejnego czystego konta. Właśnie padła bramka na 1-0 dla Stomilu, proszę Państwa. Akcja piękna, cud, miód po prostu. Wykończenie, nie spodziewałem się, że padnie, aczkolwiek przy słupeczku Karol Żwir, główka jest 1-0.
No tutaj akcja wyprowadzona od bramki, pięknie przyklepana cała defensywa oraz pomoc GKS-u. Myślałem, że tam nic nie będzie, to groźna wrzutka, tak, bo nikogo nie było w polu karnym i strzał był też dość taki lekki po prostu, ale Karol Żwir pięknie się znalazł w sytuacji i bramka na 1-0 dla Stomilu.
Meczyk się rozkręca, meczyk się rozkręca, także kibicujemy.
Bramek GKS.
Szybki komentarz, szybka aktualizacja. Stomil po strzelonej bramce dał trochę przestrzeni do rozgrywania dla GKS-u.
Zdecydowanie.
Ale wydaje mi się, że i tak mają wszystko raczej pod kontrolą. Było krótkie zagrożenie bramki, ale no Stomil musi po prostu wrócić do tego, co było do gry z początku meczu.
Ogólnie tempo meczu nieco spadło na przełomie tam ostatnich 10-15 minut, bo pierwsze 15 było naprawdę super, można powiedzieć cios za cios, piłka szybko transportowana od jednego pola karnego do drugiego.
Dużo stałych fragmentów gry.
Otóż to bardzo dużo rożnych przede wszystkim. Teraz jest trochę spokojniej, ale może to i lepiej tak naprawdę.
Za to się trochę gra zaostrzyła, bo więcej fauli mamy.
Tak, zdecydowanie.
Ale no jednak można było się spodziewać tego, że jednak jak jedna drużyna gra wysokim pressingiem, druga musi dużo biegać bez piłki.
Nikt nie odstawia nogi, ale to się bardzo szanuje.
No po prostu już opadli z siła.
Dokładnie.
Stomil po prostu na pewno chce na razie utrzymać ten wynik i ewentualnie szukać jakiejś kontry na podwyższenie wyniku.
Zamknąć połowę chociaż tą jednobramkową zaliczką. To jest ważne.
Tak.
Wynikiem 1-0 kończy się pierwsza połowa i zobaczymy, jakie wrażenia odnieśli kibice.
Przede wszystkim chciałbym podziękować, że zgodziłeś się udzielić mi odpowiedzi na dwa pytanka.
Nie ma problemu.
Pierwsze z nich, powiedz mi, takie dotyczące meczu. Jak wrażenia po pierwszej połowie?
Pierwsza połowa bardzo dobra, Stomil kontroluje mecz. Prowadzimy 1-0, bramka na farcie Karola Żwira. Na samo szczęście kontrolujemy mecz, wygrywamy, bardzo dobre wrażenia. Po ostatnim meczu, który wygraliśmy 4-0, kontrolujemy, zawodnicy są w fenomenalnym gazie oraz fenomenalna atmosfera w szatni. Naprawdę bardzo się cieszymy z tego. Wszyscy kibice się cieszymy, a tu mówię w imieniu wszystkich kibiców, że prowadzimy dzisiaj, obstawiam, że wygramy 3-0.
Jasne, powiem ci, Kuba, że kto jak kto, ale ty możesz być reprezentantem wszystkich kibiców Stomilu, bo wiem, że jesteś wiernym kibicem i chciałbym się zapytać o to właśnie, skąd się wzięła twoja przygoda, jak się zaczęła twoja przygoda ze Stomilem, skąd się wzięła ta miłość do naszego klubu z Olsztyna?
Dokładnie. Ta miłość do Stomilu zaczęła się w gimnazjum. Pamiętam Bartek Matracki, którego chciałbym pozdrowić. Wygrał kiedyś tam dwa bilety na mecz Stomilu i mnie zaprosił na mecz Stomilu w gimnazjum. To był 7 marca 2014, pierwszy mecz na Stomilu. Zacząłem chodzić tutaj na sektor czwarty na początku. I to był mecz z Bytowią Bytów, który wygraliśmy 2-0. I wtedy pamiętam, strzelił wtedy chyba Głowacki i Żwir.
O, pamiętasz nawet wyniki. To się szanuję. O.
Jak dobrze pamiętam, a jak się pomyliłem, to przepraszam. Wygraliśmy 2-0 i wtedy pamiętam, że się zaczęła ta miłość do Stomilu.
Jasne, i trwa ona nieodłącznie do dzisiaj.
I trwa to nieodłącznie do dzisiaj.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję.
No i zaczynamy drugą połowę. 1-0 dla Stomilu i u biało-niebieskich podwójna zmiana. Na boisko wszedł Kalisz oraz Wójcik.
Mamy już 62. minutę spotkania i całą drugą połowę to GKS Jastrzębie jest przy piłce. Kilka krótkich kontr ze strony Stomilu, ale to jednak GKS trzyma teraz pałeczkę i prowadzi tą grę. Było tak w 50. chyba 5. minucie mieliśmy strzał w poprzeczkę i to GKS coraz bardziej zbliża się do wyrównania wyniku. GKS Jastrzębie też jest bardzo trudną drużyną do tak jakby przeczytania, bo na wyjazdach są bardzo słabi w tym sezonie, mają chyba tylko 8 punktów na 11 spotkań. Jednak w ostatniej kolejce wygrali z Kotwicą Kołobrzeg, która obecnie plasuje się na drugim miejscu w tabeli. Więc tutaj myślę, że jeśli Stomil nie ukróci zapędów GKS-u, możemy zaraz spodziewać się bramki dla zespołu z Jastrzębia.
I mamy 2-0. Stomil powiększa prowadzenie i szczerze mówiąc było to dla nich wręcz zbawienne trafienie. No bo w tej drugiej połowie to jednak GKS przeważa zdecydowanie grę, tak, stwarzali sobie więcej sytuacji. Nie były one wprawdzie jakoś mega dogodne. Stomil starał się kontrować i w końcu ta kontra się udała.
No bardzo tutaj dobra kontra w wykonaniu gospodarzy. No widać, że czekali na to.
No i kolejna.
I no co, dobra akcja, jeszcze trochę kibice podpowiedzieli napastnikowi, żeby wbiegł i już praktycznie w stuprocentowej sytuacji się nie pomylił.
Dokładnie tak.
I mamy kolejne 3 punkty, wygrywamy 2-0, chociaż mecz nie był wcale taki prosty.
Druga połowa kompletnie pod dyktando GKS-u, ale jednak szczęście sprzyja lepszym i tym razem Krawczun strzelił bramkę na 2-0. Dużo szczęścia jak przy pierwszej bramce, ale na szczęście to Stomil ma 3 punkty.
Karol, kilka słów podsumowania Cię prosimy.
Co, na pewno mecz taki ciężki, bo dużo walki było. Przeciwnik dużo tych długich piłek grał, ale no, byliśmy dobrze przygotowani, dobrze się broniliśmy i stworzyliśmy też tam swoje jakieś sytuacje, dwie wykorzystaliśmy i to cieszy, że dalej tą pasę podtrzymujemy.
W drugiej połowie była taka sytuacja tam koło 20 minut powiedzmy, że to faktycznie GKS mega przejął inicjatywę w meczu. Czuliście, że macie wszystko pod kontrolą, czy jednak mieliście gdzieś z tyłu głowy, że to jest tylko 1-0 i może się to inaczej potoczyć?
No tak jak mówiłem, dziś byliśmy gotowi na te długie piłki przeciwnika, no, szukali tylko stałego fragmentu gry, dostawali dużo tych stałych fragmentów. Myślę, że czasami za dużo, ale większego zagrożenia jednak z tego nie było, także uważam, że gdzieś tam z tyłu głowy było, że możemy stracić bramkę, ale robiliśmy swoje, konsekwentnie pracowaliśmy na tą drugą bramkę.
Dzień dobry wszystkim. Można powiedzieć w skrócie, typowy Stomil. Świetnie opanowali prawo Murphy'ego, ale w takiej zmienionej formie. Jeżeli przeciwnik myśli, że wszystko ma pod kontrolą, to znaczy, że my strzelimy bramkę. Obserwowaliśmy na pewno jako przeciwnika, jak do każdego przeciwnika przygotowywaliśmy się i wiemy, jak wyglądają mecze Stomilu. Bardzo często właśnie w takich kuriozalnych sytuacjach zdobywają bramki, ale brawa dla tego zespołu za to, że wierzą w to, co robią, są bardzo dobrze zorganizowani w grze przede wszystkim defensywnej, świetne wyjścia do kontrataków.
Dzień dobry. Przygotowując się do tego spotkania, wiedzieliśmy, jak ciężki pojedynek nas będzie czekał, jeśli chodzi o przede wszystkim walkę w powietrzu, aspekty fizyczne i myślę, że dobrze odrobiliśmy zadanie, ale niekoniecznie do końca realizowaliśmy to przez dłuższy fragment gry. Myślę, że pewne momenty, szczególnie w pierwszej połowie, mieliśmy dobre. Jest to na pewno fragment, gdzie Sebastian Szypulski uderza po fajnej akcji nad poprzeczką. No i drugi fragment jest to zdobyta bramka po bardzo ładnej, składnej akcji całego zespołu. Myślę, że tego było zbyt mało, bo za bardzo wdaliśmy się właśnie w te akcje w powietrzu i po prostu były momenty, gdzie nie potrafiliśmy sobie z tym poradzić i jak najszybciej opanować piłki i sprowadzić jej do ziemi.
No to co? Mecz zakończony 2-0. Stomil po raz kolejny zwycięża i tak jak tutaj wspominaliśmy, jest to bardzo już długa passa zwycięstw Stomilu. Czekać tylko trzeba na następne wyniki i mamy nadzieję, że zobaczymy się na meczu ze Zniczem Pruszków.
A wy czekajcie na następne vlogi, obserwujcie, komentujcie, subskrybujcie. Do zobaczenia.
Dzięki.
Siemano.